Tego jeszcze nie robiliśmy na odcinku. Ja to mam odhaczone, ale na jedną gwiazdkę mam odhaczone to ten.
To będzie ten odcinek na playliście nieprofesjonalnie.
Tak, dokładnie. Ja mam tylko na tym jedną gwiazdkę, bo żebym tylko po prostu robiłem to, żeby po prostu odhaczyć.
Ja tego jeszcze nie robiłem. Ja mam tylko dwa ukończone.
Okej.
A jest 7.
Míralo. My abuelita Rosa told me about the first time Papa Fernando saw a Volkswagen Beetle, when they brought them to Mexico in
Ale dziwne, no jeżeli ty masz garbusa, to by się nie wyświetliło jakaś lokalizacja skarbu?
Nie.
Jakaś strefa?
1954 to race the Carrera
Dziwne.
Miałem coś tam jeszcze miałem z nim zrobić, żeby to mi się pokazał skarb.
Panamericana. It looks great. Can I? You bet. I've marked up a nice rally route for you. I'll be your co-driver.
O, suka przede mną.
O, patrz do celu.
Można z kluczami?
Easy left into easy left.
A, trzeba na drogę wrócić. A, niestety musimy jechać
A, kurczę, ale
Easy right,
drogą.
dobra, jak zdążysz na czas, to
then easy left.
No tak, tak.
Easy right, don't cut, then over a jump.
Teraz mi kobieta mi mówi, gdzie mam skręcać, przecież GPS-em.
Easy right, then over a jump.
Lekko w prawo. No i żebym teraz robił, zastanawiałem się, gdzie ta chopa była tutaj.
Easy right, then sharp left.
Przecież jestem na drodze. Dobra, dobra. Jeszcze nie ma
szybko, szybko, szybko. O,
skrócone.
Over a jump, easy left, don't cut, then surface change.
Mnożenie. No tu chopa była, widzę. Poczułem.
Easy left, then easy right, don't cut.
What the... Chyba powinienem okno zamknąć. Jakby co, to nie był garbus.
Surface change into easy left.
za daleko, żeby jechać ze skuterem.
No.
Easy right, then water.
Jeszcze drzewa, się ktoś zablokuje.
Jeszcze jakieś dziecko przejedziesz.
Over a jump, into water, then very hard right.
Wczoraj z autobusu żeśmy o północy wysiedli i spacerkiem z prawie Orlenu aż do Nowej Rudy wszedłem.
Okej. No nieźle.
Wypadek był. Ktoś potrącił typa i uciekł z miejsca.
O.
Whew, brilliant run.
Fajny checkpoint. Prawie w las wjechałem.
Well done. Can you imagine taking this 3,000 kilometros across Mexico back in the 50s?
Na grzyby.
Papa Fernando said it was proof the Vocho could do anything.
He sounds like a great guy. I wish I'd known him.
No szkoda, że nikogo nie poznał. No. Trzy gwiazdki.
Fajno, 3 gwiazdki. No gdyby nie te skróty, nie byłyby dwie gwiazdki.
Pewnie tak.
No chyba z 3 sekundy tam.
Ja nie pytam, czy z skrótu korzystał.
Kurwa, teraz przy różowym.
Nie, ukończone zawody 0. Dlaczego było podwójnie ukończone zawody i dostałem najpierw 0, później coś? Okej. Okej. Nie będę komentował. No u mnie jest w tym samym miejscu, więc no. Znaczy, ty tak hostujesz, więc nie muszę jechać. Darmowe gwiazdki.
Super losowanie.
Super, to super.
45 tysięcy. O, drugie było. I pewnie gówno. Mustang GT 2018. No w końcu coś. Nie miałem takiego.
No nie, bo jakby ci ten Garbi wypadł.
Aż tak dobrze, chyba że ktoś mi zrobi zrzut, ale coś dawno nie było. Czekaj, to do zielonego się tepnę.
No dobra, tepnij się, tepnij się.
Najbliżej.
A no tak, bo to się co wyścig, to się inna pojawia, pamiętam.
Bardziej się wciągnął niż w GTA.
No widzisz? Dawno nie graliśmy w Forzę.
A już to GTA. Już ile no kurde, weź sobie zobacz na kanale starym i na tym ile GTA kurwa było. 400 ponad odcinków.
Tak. Dużo. Chociaż patrząc na to, jak na początku często było, rzadko było odcinki, to na te 10 lat to troszeczkę mało.
Tak, tylko że ja już widzę, że te nowe odcinki w Forzie to już mają po 50 wyświetleń po chwili, a nie kurwa jak tam.
No bo świeży kanał, to YouTube promuje. A nie mogłem skręcić. I mi gra porwała.
Nie skręcaj, Michael.
Nie skręcę.
Niech karki młodych dzieci będą dalej proste.
<laughs> What do you think? Mi tío Victor told me Papa Fernando used to race around Guanajuato before street scene, before Horizon, before they even called it Gymkhana.
Garbi super bryka.
It looks great.
Już się dziwię, że swojego nie przemalowałem.
No,
Can I?
You bet.
Tak samo.
This is a great area for some Gymkhana.
wygląda tak samo wspaniale, jak wygląda.
I've set up a course. Show me what you and the Vocho can do.
Tylko brakuje austriackiego malarza.
Takim to by się karnął.
No.
Right, ándale. I've started the timer.
Wyścig do celu.
Ruszamy Hitlerowozem.
Let's do this.
Można jechać z trasy? Są checkpointy.
A można nie walić kurwa w hosta?
When I was working on it, I found some mounting bolts up on the chassis.
Przepraszam, hoście.
I think he was messing with the ride height somehow. Not sure why yet, but he was way ahead of his time with his car.
O pierdziele. <laughs> Samolot mnie zintował właśnie, to super.
Ja lekko przehaczyłem.
Dobrze.
Hopa!
No niech się będzie tam hopa. Boże. <laughs> Jakie to było łatwe. Dobrze, pamiętam, że to było, że to można było skrócić, szybko zrobić to. Gdzie ty jesteś?
A coś ty zrobił?
Ja skończyłem!
A!
Przecież checkpoint był na lotnisko w ogóle.
Fantastic driving. Feel free to, you know, stop.
No tacy przejazdy.
I really wonder what he was trying to do with this car.
Jakieś 23 sekundy jazdy były.
I'll get it back up on the lift and have another look.
Mogę to pominąć?
Seems like cars really do
Zobaczyć wynik.
No ile?
run in the family.
Nie wiem, strzelałem teraz.
You have no idea.
Znaczy...
Tak akurat tyle.
Dobra, 37 sekund jazdy, dobra.
Zrobiliście błąd w grze.
To był wyścig na inteligencję. Pan Oblo. Test.
Trzy gwiazdki są.
Czemu drugi raz mam... Wczytało mi, mam jeszcze raz wczytywanie, okej.
Losowanie. Macan Turbo Porsche.
Tylko żeby odpalić jeszcze raz ten wyścig i wyśrubować rekord. <laughs>
To już jest punkt.
To może innym razem się zrobię to. Jak to możliwe, że tłuczki nie zebrałem? Halo. Ja się każe, że w jakimś samolocie będzie... Aha. Nieważne. A, hopa tu jest, dobra. Darmowy exp niezły. Czy ja tym garbuzem co to zrobię? Oto jest pytanie. Nie mi grodzi mam jechać, o ile dobrze.
Ja sobie zaznaczyłem.
<laughs> Za mało mocy, dobra. I chyba podejrzewam, co musimy w tym zadaniu zrobić.
In 200 meters, turn right.
Musimy się tak przetrzeć się bokiem, żeby się lakierem wymienić, bo nie o to chodzi. Czyż pan nie?
In 200 meters, turn right.
Znaczy, myślę, że się tepnę niż dojechał.
Tak.
Bardzo dobrze, moje szkło.
Wyższy Uniwersytet Michaela.
Ukończyłem radar 33 na 31, super.
A nawet wysiocia.
Jak mogę zrobić progres fotoradaru większy niż jest dostępny w grze? Robiłem 33 fotoradary na 31.
Bo jesteś zajebisty.
Wiem.
Some more modifications.
O!
I've tried to get it as close as possible to how Papa Fernando and a rally team would have built it.
Rajdówka!
Oh, really?
<laughs> What's the problem? You don't think they would have taken a little modern technology if it made the Vocho go faster?
Właśnie nie wiem, czy to jest ten, co mamy, ten dostępny, czy to jest ten sam.
Just get in and hang on.
Bo nie
Understood.
Ten akurat jest do kupienia.
tak.
Zresztą tego to ja nawet mam.
No też go mam.
Turn around when it is safe to do so.
Route is set. I'll call out waypoints as we go.
To jest trasa wystawiona. Po co mi trasa?
Are you ready for a time trial?
I'm ready for anything in this.
Boże, jak się odbijam.
Nice slide.
Dzięki, dzięki.
O!
Waypoint one, ándale.
To coś nowego.
En route.
A prosto, dobra, prosto, jedziemy prosto.
Kamyczki!
Turn around when it is safe to do so.
Cześć. Nie obracaj mnie Orlandem.
Zamknij się. O, Michael, zamknij się.
Widziałem na mapie, że stał w miejscu.
Nie.
Nie! Tak.
Hey, <laughs> watch the bodywork. I just peeled that.
Jaką karoserię?
Nice. Next waypoint is up now.
On it.
Turn around when it is safe to do so.
Karoserii nie mam. Praktycznie.
Recalculating route.
No to fajny taki buggy.
In 400 meters, turn left.
Piasek. Iu.
Andrzej?
When I had it up on the lift, there was so much damage on the under tray.
Jo.
When Papa Fernando raced his
Powiedziałeś piasek.
<laughs> Tak.
Vocho, he raced it hard. I replaced the tray and rebuilt the shocks. Should be good. How's the handling?
It's good. Bit busy now, though.
Jak już o Andrzeju mowa, to widziałem, że on grał w Forzę.
Got another waypoint for you.
Check.
Turn around when it is safe to do so.
Andrzej Piaseczny gra w Forzę?
Nie ten Andrzej.
A. Gekon.
Koniasty.
Co się tak w tyle został?
Last waypoint, vamos!
Bo się wywróciłem.
I'm going, I'm going.
In 200 meters, turn
Pijak.
Nie, koneser.
left. Recalculating route.
Szybciej oczekiwany inny gracz.
No jestem ciekaw, czy jak ty zdobędziesz gwiazdki, to ciekawe, ty też będziesz te same gwiazdki co ty.
400 meters, turn left.
Nie!
Jak to? Jak to nie?
And across the finish line. Whew. Nice drive, my friend.
Można to pominąć, można...
I couldn't find a driver named Fernando Torres in the records for the Baja 500 or the Baja 1000. But that doesn't mean he didn't enter.
Wielką coś na... Warlike coś.
What about Dakar?
Africa is a long way for a little bocho. Maybe that was just a story he told to Uncle Oscar and the other kids in the family. I know I would have sat and listened to him for hours.
Bardzo ciekawa historia, ale chcę pominąć.
Official or not, he was quite a racer.
Nie!
Sí, he was. Vamos.
No trzy gwiazdki mam. O. Konfiguracja nie zawodów, what? Ja nic nie konfiguruję. Ten garbus nie zasuwa tak po piasku jak tamten.
Moje Bugatti zasuwa bardziej.
In 400 meters, turn right.
No też szpanerzu.
A nie, tu jest ich aż 13.
To 13.
13 jest tych, żeby garbus.
Ojej.
Hey there, ready to do a jump?
Tak.
Always.
<laughs> Judging by the clawing I found on the under tray, it's not the first time this vocho has jumped off something.
Always. Jakiś skok będzie, okej, dobra.
Tak, na bank.
Can't wait. You got a route for me?
Mamy skoczyć 166 metrów.
It's late in. Go.
Może być ciężko. Nie wiem, czy to jest na pewno, żeby tym jechać. Brakowało mi 6 metrów. <laughs> Ale tak mi chyba zaliczy.
123 metry.
Co?
123 metry.
Fantastic. Wow.
A i tak zaliczyło, okej, dobra.
You okay?
I tak zaliczyło, super.
Yeah, actually. I kind of want to go again.
Skoczyłem mniej niż trzeba było, ale tak zaliczyło,
Another time, though.
<laughs> Papa Fernando was a daredevil, de veras.
okej.
He definitely got into some trouble in his day. And the vocho wasn't inocente either.
He was just testing its capabilities, Alejandra. You can understand that.
<laughs> You know, you're right. This is what good mechanicos do. I'm headed back to the garage. Speak soon.
Ogólnie, żeby odblokować Garbusa, nie trzeba robić na trzy gwiazdki, trzeba robić tego.
Biegnia. Wszystko?
Nie trzeba, nie trzeba, po prostu trzeba to ukończyć, żeby odblokować Garbusa.
A, no to luz.
Aha.
Super zwykłe losowanie mam.
A ja nie mam.
I Z3 BMW Coupe.
Wow.
Kamyczki!
I kaczuszki.
Chyba, że mam znak expa chyba nie zdobyty.
Teraz chyba fotoradar będzie, jeśli dobrze pamiętam.
I've done a bit of work on this.
O, mówiłem.
I think it's gonna be pretty quick.
Fotoradar.
It looks quick.
And there's a speed camera just up the road.
I like what you're thinking.
The route's laid in. Ándale, vamos.
This thing can move. Where did you come up with this idea?
Ja nie, po prostu nie zwalnić, dobra.
It wasn't my idea. I mean, not entirely.
Co?
Nie, to nie jest fotoradar, po prostu trzeba dojechać celu z jakąś tam prędkością.
When I was cleaning out the engine, I found scoring around the air filters. My Papa Fernando had been widening them to improve the aspiration.
To też wyjechałeś.
He didn't have a turbo to put in.
Tak.
But you obviously did.
Ja się nie wiem, czy można było tak stuningować tego Garbusa. To gdzieś
Yup. Like it?
Chyba nie.
interesująco wygląda.
This is utterly stupid.
Sorry, sorry, sorry.
Ale mi nie jest.
I love it.
Przepraszam.
<laughs> Just keep it on the road, okay? Speed cameras ahead. Go for it.
Got it.
Mogę zakręt. I czy policja jest po drugiej stronie w ogóle?
Da się skrótem?
Pierdziele. Tak skrótem.
Aha.
Można.
That's it. Brilliant. <laughs> You okay?
Ale pewnie jakbyśmy zrobili to normalnie, pewnie była prędkość byłaby większa.
I think I left my teeth behind. I love this car.
<laughs> You better go back and find them then. I'll call you soon.
I chyba potem był fotoradar. O, minuta. Minuta 1.
Take a look at this.
I like it. I don't understand why, but I like it.
To jest ten sam Garbus co wcześniej.
Get in and I'll explain.
Nie. Może tu jest ten.
No.
Nic.
This thing can really move.
No, fotoradar, dobrze mówiłem.
Right? I've got a route laid in for you. Go for it.
306. Jak taki Peugeot. 306.
Na godzinę.
<laughs> 300, to jest 300 na godzinę. <laughs> Dobra.
Nie, gdyby nie ten zakręt.
You can stop now. <laughs> I fixed the brakes.
Trafiłem hamulcem.
That was fantastic. This thing can move.
It's really special, right?
Kocie, cicho tam z tym dzwonkiem.
Just wait till you see what Papa Fernando did with it next.
Pójdzie na sterylizację, zrób to sam.
Za młody jest. Ja tego nie wyślę. O, 320 pojechałem, okej. Chyba że to był twój wynik, to nie wiem.
Z powrotem jestem.
Nie, to był Peszek.
Pewnie pokazuje ten wyższy wynik.
Warlikę!
Zaraz do konwoju go zaproś.
Chłop, co je? Jak tam pies? Wysrany?
Czekaj.
A tak.
Ej, zaraz odblokowałem ten skarb chyba. Okej.
A w co wam się jeszcze w to grać?
Ja cię zgłoszę do... No bo żeśmy robili ten postęp Garbusa.
Mam... Dobra, to poczekam, aż go odblokujesz ten garbusa. Ale już mi pokazuje te miejsce skarbu pokazuje. Znaczy obszar tam na czerwono.
Ja się już za bardzo nie chcę w Forza grać.
Przecież w ogóle nie grałeś.
No właśnie, bo jak nie grałeś.
A w co ci się chce?
Szczerze?
No.
Tak bardzo szczerze?
Bardzo.
Czekaj. Szukam tego.
Ale w coś, co mamy, Warlike.
No właśnie. Coś co mamy.
Dobra, zapraszaj go konwoju. Bo tam chyba nie zostało dużo tych wyzwań tego garbusa.
To dobra, to dzisiaj już tego Garbusa zrobimy.
No.
Back 4 Blood.
Coś, co mamy, coś, co mamy zainstalowanego, a poza tym stwierdziliśmy obydwoje, że ta gra nie jest
Nie, tam Back 4 Blood.
Overwatch.
jakoś nie jest wspomniała. No
Warlike, dawaj.
Overwatch.
Zrobisz z nami tego Garbusa i najwyżej się już skończy to.
No.
Bo jest skarb i od razu postęp playlisty za to jest.
Czyli dobrze myślałem, że trzeba kogoś ten lakier jakby przetrzeć. Dobrze myślałem.
O nie, Michael pomyślał, jesteśmy zgubieni.
No.
Tylko teraz pytanie jest takie.
Oczywiście znowu nie dostałem zaproszenia, muszę sobie samemu dołączyć.
No wejdź sobie.
Jak można, to czemu nie?
Tylko mnie teraz tyle zastanawia jedna rzecz, jak ja mam ten skarb już odblokowany, tylko że muszę go znaleźć w obszarze. Ciekawe, czy tobie się pokaże ten skarb.
Ja jeszcze nie mam tego garbusa. No.
Wiem, wiem. Ale przykład mógłbyś pojechać.
Dobra.
Ale wiesz, zawsze mógłbyś pojechać tam, gdzie ja pojadę, byś sobie odebrał.
Jaki garbus?
To chyba
Garbus. Garbus nigdy nie widziałeś.
No ale co wy robicie dokładnie?
Historia Horizon Vocho. Garbusa po prostu.
Bo w playliście jest zadanie, żeby znaleźć skarb i musisz coś tam zrobić właśnie garbusem.
Jest drift o. Wszyscy gotowi? Warlike ty też?
No.
Ja gotowy od zawsze.
Kończmy, no dokończmy to chociaż dzisiaj.
No.
A tu żadnych zawodów nie widzę.
Jak? Ale cię wciągnij tam.
Jak potwierdził, to tak, to wciągnę.
Potwierdziłem, ale nie widzę tutaj normalnie na mapie.
A to dobra, bo już masz może je zrobione.
Wiesz dlaczego nie widzisz? Bo on ma po prostu inną lokalizację tego. W sensie jak robi każde wyzwanie, to w każdym wyzwanie ma w innym checkpoincie. Jak masz to zrobione, po prostu masz checkpoint w jednym miejscu. Łasku, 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 tak? Łasku, łasku.
Ale kto głasko, głasko, co?
Hey, Alejandra.
Michael kota pieści.
Hey,
Na kocie musisz iść na
A te wyzwania!
I only changed the wheel angle and suspension a little.
No.
Okay, I changed the suspension a lot.
Ja je trochę robiłem, pamiętam.
Can't wait to try it.
Też to robiłem. Ale pomagam Orlandowi.
Ale nie wszystko.
No okej.
Fajny kolor.
No, ładnie.
Let's start with a tour of Guanajuato.
A, to zadanie.
Audi!
To zadanie.
A co no takie szybkie? A, bo my mamy driftować!
Tak.
Tak.
I wonder if your Papa Fernando ever did this kind of thing.
Maybe. Maybe even on these streets. Que dice? We'll never know.
Ej, ale garbusy mogą być niewidzialne, naprawdę.
Don't worry about the tires. I have spares.
A to nie są?
Bo boty nie są niewidzialne, widzę. <laughs> Widzę.
A boty! Ja zrozumiałem garbusy.
Bo on powiedział garbusy.
Akurat bot, który jechał, był garbusem, dlatego powiedziałem, że garbus. <laughs> Nie być niewidzialny.
Aj, chyba.
Nie pierwszy raz.
Zamknij łechtaczkę.
A tego chyba nie robiłem.
Nie dość, że musimy zmieścić się w czasie, to jeszcze zrobić zadanie, super.
A w czasie jeszcze.
No, mamy 2 minuty.
Pływa, to ja muszę przyspieszyć.
No tak. No to będzie na skrypcji.
Ale to driftowanie jest ułomne, ja pierdolę.
Będziesz garbusem.
210 tysięcy za
3 gwiazdki, no.
3 gwiazdki.
Órale, let's see some more smoke.
Ja już mam 100 punktów.
Ja też mam 100.
Piruety widzę, robimy też. Ja nie tylko. A, tylko mnie obróciło, dobra. Nieważne.
Mnie też obróciło. Ten samochód jest do dupy. Czemu oni dali mu takiego kopa, kurwa?
No, troszeczkę za mocno.
No nie, bot jeszcze. A u ciebie Orlando ile tam? Ja jeszcze zjebałem, bo ja gadałem, że to drifty mamy robić i na początku jechałem jak pojebany do przodu. A potem patrzę, co jest. Wciął mi samochód i punkty zaczął naliczać.
No i zauważyłem, dobra.
No ja na początku traktowałem to jako zwykły wyścig.
Spokojnie, pewnie Orlando, bo ma już tam dwie stówy ubite.
Ja już skończyłem.
Okej.
Ile ma? Ja mam 173.
Dobra, bo mi kilometr został, muszę tam dojechać, dobra.
Kurwa, 30 sekund.
Ej, szczerze, ty szybciej do...
No.
Bo ja skoczę, ty szybciej będziesz. Bo ja dojdę do
<laughs> Też obróciło.
zrobię szybciej.
Dobra, dajmy po prostu.
Zrobiłem
O!
Let's go. Tak.
Ja chyba nie zdążę.
Dobry na wyścig, ale na drift nie, za szybki jest.
Qué chido! Bring it in and let's get you those new tires.
Dobrze.
<laughs> You look like you had fun with that. But wow, I'm really gonna need new tires.
Awaryjny włączył bot, super.
Yeah, I got a bit carried away.
No, wy to widzicie.
Tak.
Ale
Czerwony dopiero.
<laughs> Don't worry about it. I've got loads of spares back at the shop.
najlepsze jest to, że zaliczyłem.
Talk soon.
Miałem 215, ale brakło mi 2 sekund.
Nie.
Wolek, spokojnie, bo majtek nie dopierzesz.
Ja przyjedzie.
3 gwiazdki.
O, i niedaleko.
To jednak się worek tutaj przydał na trzy gwiazdki.
To niedaleko.
No dobra.
Ja się sprzedałem. A to zaliczyło tego najlepszego, czy co?
Meters, turn right.
Tak, lepszy lepszy wynik.
Czyli mój.
Tak, tak, tak.
215.
16.
Turn right.
To 16.
216 było.
Nie, jak się skapłem, że już czasu braku, że już mam prawie brak czasu, to miałem 215 i wtedy zacząłem już jechać prosto.
Nie, to ewidentnie. No to ewidentnie.
Nie wiem, jak to zaliczyło mi, ale nie dojechałem.
Szczerze, jakby ta trasa była, znaczy jakby albo trasa krótsza, albo czasu więcej, to może by się udało tam 300 zrobić.
At the roundabout, take the second exit.
Nie, po prostu trzeba umieć technikę.
At the roundabout, take the third exit.
No. Pewnie masz rację.
A w razie W to jutro będziecie grali?
Pewnie.
Ta.
To dobra. Zróbmy dzisiaj tylko do garbusa.
Tylko mów o której. Ja już wczoraj mogłem grać, ale Przemyśle poleciał w chuja. Bo z Przemyślem byliśmy umówieni na Factorio, a Przemyśle...
Na Far Cry'a?
Factorio.
Factorio.
Nie, Far Cry'a.
In 400 meters, turn right.
Słuchaj uchem, a nie brzuchem.
Co mówiłeś?
Jak już mowa o Far Cry'u, to odcinek będzie w poniedziałek.
Turn right.
No w końcu.
Pierwszy odcinek będzie w poniedziałek.
Kogo to interesuje?
Ja już nie pamiętam, jakie śmieci tam pierdoliłem.
Tylko wiesz, pierwszy odcinek będzie... Dwa pierwsze chyba były solo, jeśli pamiętam dobrze.
No chuj mnie to obchodzi. Nawet nie będę włączał.
Aha.
No mnie też nie interesuje to.
No mnie też nie.
400 meters, turn left.
Co on będzie? Michael będzie pierdolił? Ja kurwa, ja słucham swoich głupot, a nie twoich, Michael. Nie masz poczucia humoru.
Aha. Ale ty nie masz...
Jak jesteś sam.
Ale ty jesteś bezczelny.
Aha. No wiem, dziękuję. Ja zrobiłem to zarysowanie lakieru, na razie mi się nic nie wyświetla, już nie mam świetla.
Okej, dobra. Chyba teraz zbieram tą skrzynię.
No a ja odpalam Fortnite.
No to nara.
No najcie.
Okej.
Później będzie Reksio, więc będzie można z nim zagrać.
Pewnie. W Blackouta chciał grać czy takiego?
Tylko... Co?
W Blackouta chyba chciał grać.
A Blackouta? Myślałem, że Dead by Daylight.
A z tobą nie pisał chyba o tym. Dobra.
Nie.
Okej. Dobra.
To jest Black.